Jaka tu jest końcóweczka? Uuu, nie mam takiej chyba. Czekajcie, spuściłem sobie zamiast napełnić. Czekajcie, coś mi tu nie gra. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj, jak pamiętacie, spaliśmy na stacji ESSO. Tutaj mamy cały serwis, więc się gościmy i chcemy w ogóle tutaj się wykąpać i popracować. Jak widzicie, zmieniłem też miejsce bliżej stacji, bo sięga tutaj fajne darmowe Wi-Fi. Także tutaj Kasia pracuje, ja wam vloga montuję. Suszymy, tutaj jest piękne słoneczko. Ale powiem wam, że chcemy się wykąpać, ale jest jeden problem. Kasia wczoraj przekręciła kurek z ciepłą wodą i nam po prostu nie działa. Ten działa, jak widzicie, leci woda, a ten się kręci dookoła. Także rozkręcę to i zobaczymy, co tam się stało. O, tak właśnie ładuję vloga, jakbyście chcieli wiedzieć, bo pytaliście, skąd internet bierzemy. No właśnie, czasami właśnie ze stacji, w taki właśnie sposób. Mam tylko nadzieję, że to nic poważnego i szybko to naprawię. Co my tu mamy, proszę państwa? No to tam się musiało poluzować w środku. A tak w ogóle, słyszycie taki hałas na vlogu? Taki helikopter. Dźwięk helikoptera. Powiem wam, że od 2 godzin na tej górze coś budują. Helikopter cały czas jakieś materiały budowlane przywozi, przylatuje z nimi i tam coś budują. Bardzo fajnie to wygląda, ale hałas jest cały czas i tak już mamy tego dosyć, <laughs> tak szczerze mówiąc. Przed naprawą tego kranu wyłączam pompę, żeby mi czasem woda nie poleciała. I zobaczcie, zdjąłem ten koreczek, ale się okazuje, że nadal się przekręca to wszystko, więc to jest popsute tam w środku. Rozkręcę to. Uuu, złamało się. Zobaczcie, cała ta część się złamała w środku. Ten plastik. I tam też to widać, jest złamane po prostu. Także chyba tego nie naprawimy dzisiaj. Ale żeby mieć ciepłą wodę do kąpieli, mogę zamienić to z tym, na przykład rurki zamienić i będę miał ciepłą wodę pod niebieskim. I chyba tak zrobię. Wyciągnę ten kołeczek. O, jak widzicie, cały wychodzi, ale tutaj jest pęknięty. Ale jakbyśmy tutaj włożyli jakiś śrubokręt, to byśmy mogli sobie śrubokrętem odkręcać tą wodę. A za miesiąc wracamy do Polski, to sobie kupię tą część. Ale słuchajcie, wymyśliłem coś lepszego. Mamy łyżkę z Ikei, ona doskonale pasuje, bo jest taka płaska. I tam wchodzi w ten krzyżyk. Zobaczcie. I łyżką po prostu będziemy sobie wodę odkręcać. Zobaczcie. Leci ciepła woda. Zakręciłem ciepłą wodę. Także łyżką to będziemy robić, tylko tutaj muszę jeszcze skręcić to wszystko. A żeby to skręcić, to muszę mieć ten gwint, bo inaczej się tam wyłamie. Więc to ściągam i tu mogę teraz skręcić fajnie, żeby to nam nie wpadło tam do środka. Dobra, tak by było. I teraz tą łyżką tam sięgnę? Jest, sięgam, zobaczcie. Jak ja to skręcę, to łyżką normalnie sobie wodę puszczam.
Tylko strasznie ciężko nam to chodzi. Może uda mi się to rozkręcić i tam wyczyścić. Bo zimna woda bardzo lekko chodzi, a ta ciepła nam tak już od dłuższego czasu bardzo zacinała. Dlatego też ta część pękła, podejrzewam. Dobrze, rozkręcam to. Już mam 3 śrubki wykręcone i zobaczymy, co jest pod spodem. Czy da się to jakoś wyczyścić? Dobra. Są takie uszczeleczki tutaj. Aha, jak to się kręci, to ten zaworek się chowa, a jak się w tą kręci, to ten zaworek się wypycha. Tylko to bardzo lekko chodzi, czyli gdzieś tarcie musi być tam w środku. Dobrze, odkryłem źródło, że ten kurek ciężko chodzi. Ta uszczelka była od kamienia, po prostu ją teraz umyłem i o wiele łatwiej odkręca się tą wodę. Także jakbyście mieli taki sam problem jak ja, że ciężko wam te kurki chodzą, dostańcie się do tej uszczelki, albo ją wymieńcie, albo wyczyśćcie. Ja ją jeszcze Ludwikiem posmarowałem, żeby była śliska. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Więc składamy. Uszczelka tutaj. Tutaj, jak widzicie, to nie jest symetrycznie, więc trzeba umieć to włożyć. Znaczy umieć, trzeba tak wsadzić, żeby to pasowało. I teraz na to wkręcić tą część. Widzicie? Ręką już to mogę odkręcać, a wtedy nawet ręką się nie dało. No i co? Skręcamy teraz to. No i mamy gotowe. Oprócz tej uszczelki wyczyściłem jeszcze ścianki tego plastiku i zobaczcie, jak teraz pięknie, leciutko chodzi. Bez żadnego problemu. Także naprawione. Robimy test. Kasia, włącz pompę. Proszę.
A czemu łyżką?
No bo nam się złamało. Tak jest zakręcone. Tak jest odkręcone. Dobra, czyli mamy naprawione, proszę Państwa.
Jest, brawa! A teraz to tam włożysz?
Brawo. Włożę i skręcę i będzie już gotowe. Puściłem dzieciom bajeczkę, bo ja teraz pójdę się kąpać i nareszcie mogę tutaj wziąć prysznic. Kasia robi księgowość w samochodzie, ma internet, tak jak mówię, także działamy. Dzisiaj mam taki dzień trochę roboczy. Jak widzicie, nawet nam się łóżek dzisiaj nie chciało złożyć. Wstaliśmy o 10, no i tak to wygląda. Teraz czeka mnie wielkie zmywanie, zobaczcie, ile mam garów. To jest najgorsze właśnie w tym podróżowaniu naszym, że naczynia brudzą się tak samo jak w domu, tylko że tutaj nie mamy zmywarek, trzeba to wszystko ręcznie zrobić i jak śpimy na dziko, no to się zbiera. Dlatego takie miejsca jak tutaj, że stoimy przy stacji benzynowej, są fajne, bo zawsze sobie szarą wodę zleję, świeżej przyniosę, pozmywam, no i się jakoś tutaj kręci to życie. A na takim łonie natury jak staniemy, no to jest bardzo ciężko pozmywać, bo woda traci się naprawdę szybko i nie ma gdzie zrzucić szarej.
I zobaczcie, kuchnia czyściutka, naczynia pozmywane, cała micha czyściutka. Ale chcę wam powiedzieć, ale chcę wam pokazać kontrast. Ja sobie pozmywałem w tym czasie, a helikopter w tym czasie wybudował żurawia. Więc zobaczcie, jaka robota. W tym czasie, co ja zmywałem, takie głupstwo, ktoś buduje żurawia na szczycie góry. Przyszedłem sobie na skałki, na Coca-Colkę. Jest pięknie, cieplutko, w ogóle na krótki rękawek jesteśmy cały czas, jest 2 września. Jak tylko słońce świeci, to jest pięknie. Przed chwilą zatrzymał się tutaj pewien Polak, który mieszka tu już, nie wiem, chyba z 10 lat i powiedział nam, że te góry właśnie są takie szczeliste i właśnie to jest miejsce, gdzie skaczą ludzie w tych strojach wiewiórki, wiecie, że tak lecą jak wiewiórka. I w ciągu 13 lat 7 się już zabiło. No nie wiem, czy już, czy dopiero 7, ale taka informacja, że w 13 lat 7 osób zginęło, skacząc właśnie w tych strojach. I jeszcze jedna informacja, podobno wspinają się tam półtorej godziny, żeby lecieć półtorej minuty. Zobaczcie, udało nam się złowić małą makrelę. Tak wygląda mała makrela. Jest piękna.
Zostawisz to.
Będzie sobie pływać. My tu gadu gadu, rybki rybkami, ale wszedłem do przyczepy i powiem wam, żebym spalił normalnie przyczepę. Miałem tutaj pół kubka wody i na szczęście wszedłem, jak ta woda dopiero co się wyparowała. Także czekajcie. Śmierdzi w całej przyczepie spalonym garkiem. Ale gorący. Zobaczcie, spaliłem garnek znowu. Ale całe szczęście wszedłem do przyczepy w idealnym momencie i mamy gdzie mieszkać. Jemy za nią kolację z miodem, proszę państwa. Ale Ania nie lubi skórek, więc ja jem takie dziwne kanapki, że odkrajam sobie dookoła. Więc moja kanapka wygląda tak.
Całe.
Smacznego.
Fajne.
To jest taka dietetyczna kanapka moja.
Tata!
Co, Szymuś?
Mogę to.
Co, Lego?
To.
Kupcie mu to Lego.
Tato, kupisz mi przez telefon?
Ja nie, może widzowie ci kupią. Możecie mu kupić? Dobra, kupię ci, Szymuś, kupię. Teraz dla Nadii robimy kanapkę. Chcesz zjeść dietetyczną kanapkę?
Nie.
Na ostatnim kempingu poznaliśmy Grzegorza i jego rodzinkę. Pozdrawiamy was serdecznie. Ale mówię o tym dlatego, ponieważ Grzegorz przekazał nam mnóstwo informacji o Norwegii i jedną właśnie z tych informacji jest to, gdzie znaleźć tutaj stację z gazem. I powiedział mi, żebym zainstalował sobie taką aplikację MyLPG.eu. Ja już ją zainstalowałem tutaj sobie na telefonie, tylko nie da się jej znaleźć z poziomu sklepu Google, tylko trzeba w wyszukiwarkę wpisać. I zobaczcie, aplikacja jest bardzo fajna, ponieważ pokazuje, gdzie jesteś i tutaj na dole mamy najbliższe stacje z gazem, więc klikam na przykład taką No i tutaj na mapie mamy informację, gdzie ona się znajduje. Akurat ta nie jest mi po drodze. Chciałbym jechać do tej tutaj u góry. To jest stacja Shella. Klikam nawiguj i już jak widzicie możemy po prostu tam jechać. Jest ona za 99 km. Będziemy jechać godzinę 22, więc rozpocznij. No i na tej stacji będę pytał, czy da się tą moją butlę pustą doładować. W ogóle jak widzicie robi się już wieczór, my będziemy stąd odjeżdżać w stronę Alesund. Także zrzucam jeszcze wodę szarą, napełnię zbiorniki i ruszamy. A ty, Nadia, co w moich papciach chodzisz?
Twoich, bo moje są mokre.
Nadia wpada do wody, jak łowiła ryby. Zdarza się. Nadia mi pomoże? Dobra, ja już będę trzymał. Dobra, mamy full. A zbiornik w przyczepie napełnię, jak sobie tutaj podjadę. Nie będę nosił. Patrzcie, tutaj jest kompresor, moi drodzy. I fajnie, przydałoby się sprawdzić ciśnienie w oponach. Tylko że mi się strasznie nie chce. No ale chyba sprawdzimy. To na końcu, jak starczy czasu. Baniak włożony, dosuwamy i siedzi. Korzystając z okazji, że mamy tutaj darmowe Wi-Fi, zainstaluję jeszcze sobie inną aplikację, o której mówił Grzegorz, YR. Jak widzicie, mamy. To jest aplikacja, z tego co pamiętam, Grzegorz mówił, że wykonana na zlecenie platform wiertniczych, to jest aplikacja do pogody i podobno prognoza pogody w tej aplikacji sprawdza się bardzo dobrze, więc warto ją tutaj na Norwegię zainstalować. Dobrze, mamy, otworzymy. Pierwszy raz to robię, więc zobaczymy, jak ona wygląda. Dobra, już jestem z powrotem. Także mamy tutaj dni. Dzisiaj mamy 13 stopni, noc będzie czysta, jutro będzie tak pochmurnie trochę, w pojutrze trochę będzie padać. Co my tu mamy jeszcze? Around you, czyli wokół ciebie. Mamy tutaj różne miasta wokół nas. Ale tu jest ciekawa rzecz, mapa. I możemy po prostu zobaczyć, jak wygląda niebo, czy tam jaka jest pogoda w okolicy. Także bardzo fajna rzecz, będziemy z tego korzystać. Dziękujemy, Grzegorz. A jak przełączę na parasol, to co się stanie? Aha, znalazło naszą lokalizację i pokazało chyba tutaj, jak chmury przebiegają. Zobaczcie, tutaj są chmury, a nad Norwegią jest czyściutko. Szymuś mi macha. <laughs> Skubany. Co?
Proszę.
Co znalazłeś? O, cię kręcę, bezpiecznik Szymuś znalazł. Dzięki.
To dla ciebie.
Ustaw dźwignię na P. Dlatego <laughs> Szymek mi zamknął przed nosem. Dzięki, Szymuś. I cię tutaj z łódkami się jeździ. Normalnie, dziki zachód. O cię kręcę, Lamborghini przyjechało.
Widzicie, jak ta lampa fajnie daje światło? Tak pomarańczowo się stało. Gdzie to jest? Tutaj. Nadia mi odkręci i jedziemy. Ale ciśnienie. Stop, stop. Ten przelew to jest fajna sprawa. Dobra, no to chodźcie, sprawdzimy to ciśnienie w tej przyczepie, bo przed wyjazdem nie sprawdzałem. Nie było czasu. Tak się przygotowałem do tej podróży, że najważniejszego nie zrobiłem. Ciśnienia w opon w przyczepie. Odkręciłem kapselek. Ile tu mamy? Czekajcie, odwrotnie trzymam. 2,7. Ej, to spuszcza. Jak się napełnia? Czekajcie, spuściłem sobie zamiast napełnić. Czekajcie, coś mi tu nie gra. Jeszcze raz. Ej, normalnie mi spuszcza. Ja nie wiem. Bez sensu. To se narobiłem problemu, bo było dobrze. 2,7 było. Dopompujemy gdzieś indziej.
Dopompujemy gdzieś indziej.
<laughs> Gimbal mi się złamał jeszcze. Dobra, od dzisiaj vlogi tak będą. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, dobra, nauczyłem się. Trzeba po prostu bardzo mocno przycisnąć. Długo pompować. Dobra, mamy 3. 3, 4. Poczekaj, ja trochę... 3, 2. Dobra, 3, 2 mamy. Zostawiamy tyle. I z drugiej tak samo. No i jesteśmy gotowi, możemy jechać teraz. Ale jeszcze do spożywczaka musimy wstąpić, bo nie mamy chleba i pianki do golenia. Skończyła mi się właśnie pianka do golenia. Jedziemy, jedziemy. Kasia jeszcze poszła wyrzucić śmieci.
Idziemy do sklepu.
Jedziemy do sklepu.
Ale zimno.
Zimno, nie? Się zrobiło, jak to słoneczko zaszło. Ile mamy? 16,5 stopnia. Ten pan robi hałas tym Lamborghini, posłuchajcie. Fajną ma rejestrację. Lambol. I znowu jesteśmy pod Kiwi. Idziemy na zakupy. Taki chlebek, 24 korony. Kupowaliśmy za 8 koron, a może będzie tam gdzieś. No, bardzo fajny ten sklep Kiwi. Jest dużo owoców. Banany, no. Dobra, ja dla mnie biorę taki za 8 koron. Dobra, idziemy go pokroić. Tu się wkłada. Tu się wkłada chlebek. Zamyka się. I idzie.
Jest.
Mogę ci tą dupkę?
Możesz. Teraz taki chlebek bierzemy, przekładamy tu na górę.
Bardzo twarda, tata.
A, twarda?
Twarda.
O, widzisz. Bo jest wieczór i ten chleb już jest suchy. I teraz nakładamy to. I mamy chlebek pokrojony.
Ale do mnie.
Pięknie.
Do mnie.
I do Ani. Pianka do golenia. Gillette Fusion 5, 31,90 korony. Znowu zapomniałem portfela. No jak widzicie, jedziemy, musimy zrobić 85 km do tej stacji z gazem. Teraz wjeżdżamy na mega wysoki most. Tego nie widać, ale płacimy za niego 69 koron. No i tam w oddali mamy miasto. Wjeżdżamy, właśnie jesteśmy na środku mostu. Jest 23:30. Jak widzicie, dojechaliśmy do tej stacji Shella, ale już dzisiaj nie chce mi się tam iść i wyciągać tej butli i tam gadać z nimi, więc... Ale wiecie co, przejdę się zobaczyć. O, już widzę. Jest autogaz. Tak to wygląda. Jaka tu jest końcóweczka? Uuu, nie mam takiej chyba. Będę musiał zobaczyć. Zobaczymy jutro, także trzymajcie się. Na razie.